Cześć, witajcie w kolejnym poradniku do gry Footballteam. Dzisiaj powiemy sobie o przerwie między sezonami i co właśnie podczas tej przerwy robić. Zapraszam do oglądania. Jak wiecie, przez miesiąc jest grany sezon, potem mamy kilka dni przerwy, no i potem zaczyna się kolejny sezon. I pytanie jest właśnie, co robić przez te kilka dni między sezonami. I tak na dobrą sprawę mógłbym powiedzieć wam, że możecie robić wszystko, co sobie chcecie, no bo taka jest prawda, no oprócz grania meczów ligowych. No ale tak naprawdę możecie załóżmy grać w pojedynki na triki i tutaj zdobywać jakieś ciekawe nagrody. Ale nie o to w tym filmie chodzi, po prostu podam trzy takie podstawowe, takie kluczowe rzeczy, na których powinniście, moim zdaniem, skupić się między właśnie sezonami. Zacznijmy sobie od intensywnego treningu. Czyli jak wiecie, no po prostu potrzebny jest ten trening między sezonami, tak żeby wzmocnić swoją postać, wzmocnić swojego piłkarza, żeby w nowy sezon, być może właśnie już w nowej, wyższej lidze, dawał radę ze swoimi rywalami. Musicie sobie określić, na czym chcecie się skupić i trenować daną specjalizację. Na przykład jeżeli jesteście napastnikami, no to wiadomo, grę ofensywną, skuteczność, no i oczywiście kondycję. Tutaj do pomocy też może przyjść asystent treningu. Kiedy sobie kupicie właśnie taki asystent treningu na dany czas, to wtedy każdy trening skraca wam się do 5 sekund. Mówiłem o tym w jednym z poprzednich poradników, warto się cofnąć i o tym też obejrzeć. Jeżeli już jesteśmy przy trenowaniu naszych specjalizacji, no to też warto wejść w zakładkę boosting, ponieważ dzięki boostingom też możemy zwiększać swoje umiejętności. Chociażby przez kolekcjonowanie mini boostingów i wymienianie je na umiejętności, czy chociażby wymienienie mini boostingów na mniejsze ulepszenie umiejętności. Kolejna ważna rada, zmiana setu. Jeżeli wejdziemy sobie w postać, warto między sezonami przyjrzeć się naszemu setowi, czy nie potrzebuje on jakiejś zmiany, jakiejś modyfikacji. Może on być nam niewystarczalny, ponieważ możemy tutaj się skupiać za bardzo na jednej umiejętności, tak jak w moim przypadku jest to sama gra ofensywna, a skuteczność tak naprawdę leży. W tym przypadku mamy takie chociażby opcje jak po prostu rynek i wyszukiwanie sobie swoich getrów, swoich korków i spodenek pod właśnie swoje umiejętności i szukanie tego po prostu tak na własną rękę. Jest jeszcze druga opcja. Wchodzimy w zakładkę handel, no i możemy tutaj ogłosić się, co chcemy kupić, albo po prostu poszukać o tym, co ktoś ma do sprzedania. Warto skupić się na tym secie, no bo dajmy sobie taki przykład, że jeżeli z drugiej ligi awansujecie do pierwszej ligi, no i wiecie, że tam poziom będzie o wiele wyższy, no to jednak sam intensywny trening niewiele może dać. Bo jeżeli zmienicie swój set, to może wam nawet przyjść 10 czy 15 umiejętności intensywnym treningiem, no nie jesteście w stanie w te kilka dni tak w zasadzie tyle wbić, no chyba że wydacie tam dziesiątki tysięcy energii, no to wtedy okej. I trzecia ważna rzecz, na której warto się skupić podczas przerwy między sezonami, nie jest to obowiązkowe, ale myślę, że na pewno warto coś takiego rozważyć. Jest to zmiana klubu. W przypadku, gdy widzicie, że wasz klub nie bardzo sobie radzi, nie jest w stanie awansować, a może nawet tylko spada, no to wiadomo, wy jako dobrzy piłkarze chcecie grać w wyższej lidze, chociażby dlatego, że jeżeli gracie w pierwszej lidze czy w superlidze, to dostajecie po prostu nagrody za nic, po prostu za to, że gracie w tej lidze.
Jeżeli wiecie, że nadajecie się do wyższej ligi, a nie do ligi, w której gra wasz klub, no to warto tutaj wejść w zakładkę transfery na czacie i tak samo poszukać sobie może klubu. Ponadto na Facebooku działa grupa footballteam Piłkarska Gra Online. Link do grupy zamieszczam w opisie na dole i tutaj tak samo możecie znaleźć sobie nowy klub. Trzeba zaznaczyć, że jest tutaj wzmożona aktywność podczas właśnie przerwy między sezonami, ponieważ gracze, którzy mają własne kluby, chcą podczas tej przerwy skompletować swój skład, skompletować swój klub, dlatego mogą właśnie poszukiwać tam ciebie. Przypomnę jeszcze raz, że link do grupy masz na dole w opisie, wpadaj tam, dołączaj do grupy, a może właśnie znajdziesz tam nowy klub, idealnie się wpasujesz i podbijecie ligę. I to były te trzy główne wskazówki, co robić podczas przerwy między sezonami. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, zachęcam do ocenienia filmu i subskrypcji kanału footballteam. Widzimy się już wkrótce, no i widzimy się oczywiście w grze. Do zobaczenia!